Luna z was i jego długi. Part dwa. Chciałem nagrać, ale był problem w nagraniu. Nie chce mi się żyć. Dobra, dzwonię do lekarza. I... Gdzie on jest? Wiem, że się nie udało nagrania. A, co to było? Chodź. O. Jezu, co się dzieje z tobą? Czuję się dziwnie. Widzę, że masz jakieś blizny. Dobra, ja lecę. Dobra, ho, idę do ciebie. Idę, idę na imprę, idę na imprę. Już kolejny raz w tym dniu. I się już nudzę swoim życiem. Um, zrobiłem jakieś rany, ale nie czuję się za dobrze. I infekcja się robiła. Dobra, idę do Luna z woza. Co nie? Czy to znowu ten dziwak? Czemu ja żyję? Nie wiem. Dobra. Mam spokój. Nagle u niego infekcja się jakaś robiła. A. Ała, au.
Ta głupia infekcja. Ta głupia infekcja. Nie wiem, jak ja żyję. A laser. Mep. Em, Czy on się przez... nie nazywa Suz... Co? Oh my god. Nie idź od do mnie. A, co ty robisz? Wejdź do Luna z wuza, ja nie mam jelit. Nie czuję się dobrze. Oh my god, u niego w środku jest fajnie. I te jelita, czas stąd wyjść. Chcę iść do Wojdu. Czemu ty się tak dziwnie zachowujesz? Nie wiem. A. Dziwnie się zachowujesz. A. Co zrobiłeś ze mną? Wydaje się, że koniec tego susa. Zostawcie mnie, proszę. Mam dwanaście godzin do życia. Czemu to zrobiłeś? Ja lecę stąd. I Singer też. Gdy odlecieli. Ty też myślisz to, co ja? Tak, klacz. Oh my god! No, fajnie. Mam bumerang.
O. O. Rzucę tym. Zapomniałam, że to jest bumerang. Ej. Uuu. A. Mm. Oh my god, idę do niego z tym bumerangiem. Przerzuć ten bumerang, o dobra. No, dobra. Y, nie wyciągaj tego. Ja chyba rzucę tym bandażem, jak nikt nie ma rany. Oh my. Spadło mi. Na szczęście. Widzę, widzę, że czas przykleić ten plaster. Dobra, idę do lekarza. Jak to się stało? Dobra. Part trzy to jest koniec. Part trzy na dwa tysiące sub. I tym razem nie może być żadnego problemu. Bo inaczej wbiję sobie to w serce. Tak! Piona.